Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku, no widzowie, no złe rzeczy się działy. Zamieniliśmy Majkela w wilka i widzowie, postanowiłem tro taki trochę <laughs> śmieszny pomysł. Pój- weźmiemy go i zaniesiemy do szkoły i będziemy się z nim uczyć mówić. Bo ja już nie mam innych pomysłów, to jest chyba tak najlogiczniejszy pomysł. O, on tu siedzi z plecakiem już. Yy, I idziemy. Chodź tutaj. No. I bierzemy jakieś auto i jedziemy. Co by tu wybrać? Chwila. Mm, tu może jakieś. Pyk. Czekaj, o. Dobra. Dawaj, wsiadaj. A, on tu ma auto. Dobra, to pojedziemy jego autem. Jedziemy. Oj! O Jezu. Co tu się dzieje? Jedziemy. Rany, coś tu się dzieje? Ale on ma ten... Czemu my się palimy? Jest? Dobra, nie, chodź już, chodź. Mike... Ej, czemu... Koło odpadło. Jezu, jakiś gracz. Nie. Dobra, idziemy. O, tu jest student. Ej, gdzie jest teacher? Nauczyciel, o tu. To jestem nauczyciel. Pyk. Chodź tu do klasy, jakoś znajdziemy. Na górę. Może jakaś będzie fajna klasa. Yy... O, tu jest jakaś. Nie, to nie jest klasa. Gdzie tu jest jakaś fajna klasa? Aha. To siadaj tutaj. Gdzie on idzie? A, no tak, przecież każdy musi mieć swoją półkę. Musisz być uczniem. No, to se zrób. Ale to fajne jest w ogóle takie rzeczy. Dawaj, zrób se półkę i idziemy do klasy. Dobra. I dobra, już se siedzi. Czemu ona tu... Nie, ona nie będzie nauczycielem. Bierzemy ją i wypadł stąd. Sio. Dobra, o, widzę, że kolejny uczeń. Ona nie będzie nauczycielem. Nie, sio. Sio stąd. Dobra. I widzowie, będziemy tutaj pisać na tablicy i on będzie powtarzać. Czemu ona tu nadal jest? Dobra. Yy... A. I będziemy... Będzie ten. U. Czemu on U napisał? Nie U.
I co? U, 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 U. Dobra. Do ławki! Zobaczymy, czy coś, coś zrozumie. Uju. My, A, I. Nie, czekaj chwila. My. My. Ale fajne. No pisz, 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 pisz. My. A. Co? Jakie, co on napisał? A. Jaka Rosja, co? A. Widzowie, jak na razie to ta y, nauka idzie bardzo dobrze. Czemu tu pisze klasa Mailo Games w ogóle? Na si- na, do ławki! Kto to napisał? I co, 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 i co? No dawaj, co to, to? Milo, no. Proszę napisać. Widzowie, ta nauka idzie nam bardzo dobrze. Co to w ogóle jest? Telewizor. Wyłączyć to. No, no. Milo to... Uuu, no, no, dziękuję, dziękuję. Milo, zaraz, zaraz, zaraz. Kiedy on się tego nauczył? Milo to Sigma. <laughs> Co on mu robi? Co? Dobra.
Ej, ej, ej. Proszę nie strzelać w tablicę. No, dawaj, napisz. Ale hałas, ktoś bank, safe w banku wywalił. Majlogam, dobrze. Dobra. No kur... Nie, to ta mała wariatka. Nie. Hm, dobra. Yy, co by teraz napisać? K, A, nie, A, U, Kanał. My, A, I, L, O, G, A, M, S. Co ona wyprawia? No, piszcie, piszcie. Długo im te pisanie na czasie zajmuje. Nie, wywalaj stąd. Kebab Mailo Games. Games. Co? Kebab. <laughs> Co? No, dawać kebab. Kebab, kebab, kebab. I dziesięć kebab. Tak, dobrze. Teraz... Yy... Co to jest? To dźwięk. Dobra, jakieś znowu ta wariatka, nie! Pisz. Michaelek. Dobrze. Yy, teraz... Yy, yy, proszę. Pisz, pisz. Co jest?
Jezu, wolf. Czemu wolf? Wilk, wolf. Dobra, nieważne. Może być. A napiszemy to co tu. Okay. Co jest? Nie da się. Pyk. Jest, dobra, weszło. Proszę napisać. Nie wytrzymam co. Klasa kebaby. Ja. Dobra. Dobra, przerwa. Koniec lekcji już. Koniec. Wypadł z klasy, bo ja nie, nie wytrzymam z nimi. Czemu wszyscy w ogóle w ostatniej ławce ten wysiedli? Koniec. Na stołówkę, do, do toalety albo gdzieś. No. Trzymaj. Pizza. Albo kebaba, jak tak bardzo chciałeś. Co tu jeszcze jest? Jakieś fajne jedzonko. Uuu, o to. Czemu to jest dźwięk aparatu? Słychać było. Proszę. Dobra, będzie spokój. <laughs> Dobra, widzowie, póki co to ta nauka y, idzie bardzo dobrze. Dobra, idziemy do domu. Już. Do domu, przerwa, koniec lekcji, koniec lekcji, już na autobus, na... Ej, dobra, ej, autobus respie. Taki szkolny. Autobus szkolny. O, Michał se na, ten Michael se na tyłek usiadł. Jedziemy, jedziemy.
Szybciej, jak to wolno jedzie. Dobra, trochę wolniej. Pyk. Jedziemy w kółko. <laughs> School bus. I pyk, jesteśmy. Dobra, super, jesteśmy. Proszę wy... wychodzić. Wychodzić. Albo jedziemy znowu do szkoły. Dobra, jak nie chcę wyjść, to jedziemy do szkoły. <laughs> Wsiadaj. Wsiadaj. Wsiadaj, nie otwieraj. I pum. I dobra. Co? Widzowie, przerwy mamy. Idziemy spać do łóżka. Prześpijmy się, pyk. Gdzie tu jest w ogóle łóżko jakieś? Idź spać, no, idź. Dobra, ja się też kładę. Eee, gdzie tu jest jakiś... O, tu. Dobra, widzowie. Idziemy spać. Eee. Dobra, widzowie, przespaliśmy noc. Już dzień jest. Idziemy sprawdzić do Majkela. O, on śpi jeszcze. Wstawaj, wstawaj. Chodź, idziemy do szkoły. Kolejny dzień. Chodź, chodź. Z kulbusem. <laughs> Spadł i się połamał. No nie ma, no chodź, idziemy. Jedziemy do szkoły. Kolejny dzień. Uczenia się mówienia kebab to jest kebabem kebabowym. Kebaby do szkoły. Jedziemy. Chodź. Chodź, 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 chodź. Idziemy. Kla- nasza klasa tu była. Gdzie on jest? Chodź, idziemy. Co to jest? Chodź, chodź. Idziemy. Co to jest? Dobra, i teraz y, nauczymy się li- tych y, liczyć. Y, liczyć kebaba. <laughs> Jeden. Co?
No napisz na czacie ten jeden. Da się większe tą, większą tą jedynkę. Ktoś alarm włączył. Dwa. Alarm bankowy. Boże, jaki hałas. Dawaj, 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 dawaj. Pisz. Dwa. Dobrze. Trzy. Trzy, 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 trzy. Trzydzieści. Nie trzydzieści, trzy. Trzydzieści kebabów. Trzydzieści kebabów. No. Dawaj. Aha, dobra. Może być. Yy, damy pięć plus pięć. Ej. No ile to? pięć plus pięć. Mm. pięć plus pięć równa się. Ile? Mm. Nie wytrzymam, dobra. Dobra. Wolf plus wolf równa się. No, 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 no. Mały wilk. Co? Jakiś to duży wilk. Dobra, może nie, to nieważne. Yy, to będzie pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt. pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt równa się, zapomniałem dać pyk, dobra. Nie da się! Czemu? pięćdziesiąt plus, zaś jako syrenę włączyli. pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt równa się. A, pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt. Co jest? sześćdziesiąt dziewięć plus trzydzieści, trzydzieści jeden.
Pisz. Dobra, dobra, yy, nie wiem czemu. <laughs> Uuu, ciekawe, kto to napisał. Dobra, no. Proszę odpowiedź. Mailo Games plus Michaelek. G. Co? Jak G? Co? G, G, G. Eee. Widzowie, ja nie wytrzymuję, nie, nie. Uuu. Uuu. Michaelek, Mailo Games. No szóstka z plusem. Szóstka z plusem. Michaelek dzisiaj dostaje szóstkę z plusem. I na razie, widzowie, trochę się nauczyliśmy pisać na czacie. I może... A ta tu co? Czego ona chce? Dobra, y, nauczyliśmy się czytać. Znaczy czytać. Y, mówić y, kebab plus kebab. Y, ten, y, trochę nauczyliśmy się pisać na czacie i widzowie, y, czekajcie na trzecią część. Zobaczymy, co będzie. Czy przywrócimy mu głos. Czy, no nie wiem, no nauczymy go mówić, czy coś się stanie. I na razie, widzowie, pa.